Długo wyczekiwany remont silnika zakończony. Gigantyczne ilości oleju, które pobierał ten samochód, to przeszłość? Przypomnijmy, ten silnik bierze olej. Ten silnik pobiera naprawdę duże ilości oleju pomimo próby ratowania go ceramiką do silnika. Około jeden i siedem setych litra, prawie dwa litry na tysiąc kilometrów. To więcej niż wynosi jego pojemność. Pierwszy rozruch silnika i szok. Silnik pracuje cicho, z kabiny jest tak ledwo słyszalny, że szukam potwierdzenia, czy na pewno jest uruchomiony. Kluczyki, obrotomierz, wszystko wskazuje, że tak. Jazda próbna, jedyneczka, dwójka, trójka, silnik nabiera obrotów, wszystko pięknie, kulturalnie chodzi jak w zegarku, jestem zachwycony. Jedna mała rzecz mnie zaniepokoiła. Mechanik uspokaja mnie. Spokojnie, silnik musi się dotrzeć, mówi. Minimum tysiąc pięćset kilometrów spokojnej, delikatnej jazdy. Nie mogąc doczekać się efektów, szybko zaplanowałem urlop i wyruszyłem w trasę. Kotlina Kłodzka, na marginesie piękne tereny. W międzyczasie, kiedy samochód pokonuje kolejne kilometry, a silnik jest docierany, skupię się na samej naprawie, co zostało zrobione oraz ile to wszystko kosztowało. Zanim przejdziemy dalej, kliknij teraz subskrypcję, daj łapkę w górę oraz zostaw komentarz i zmotywuj do tworzenia lepszych treści. Dzięki. Ogólny stan silnika i nie ma się co dziwić, mechanik ocenił na nie za ciekawy. Zapieczone pierścienie, zacinające się sprzęgiełko alternatora, zużyta poduszka silnika czy zły stan uszczelek głowicy. To tylko część elementów wymagających wymiany. Główne czynności wykonane przy silniku przedstawiam poniżej. Z najważniejszych rzeczy to planowanie głowicy z całym zestawem, uszczelniacze zaworowe prowadnice, nowe pierścienie tłokowe firmy Mahle, panewki były w dobrym stanie, ale zostały wymienione, sprzęgło alternatora zacinało się i piszczało, jedna poduszka silnika nadawała się do wymiany. Co ciekawe, uszczelka pod głowicą była uszkodzona, ale nie dawała żadnych objawów. Silnik na łączeniu nawet się nie pocił, natomiast spod pokrywy zaworów zapocenia były. Przed oddaniem samochodu wydech zaczął głośno pracować, wymieniona została złączka między katalizatorem a wydechem oraz odcinek rury wydechowej. Katalizator przed montażem został wyczyszczony. Olej silnikowy został zmieniony z pięć W trzydzieści na pięć W czterdzieści. Dodatkowo zmieniony został rozrząd. Samochód nie miał problemów z odpalaniem, ale wymienione zostały zanagarowane świece oraz kable zapłonowe. Na moją prośbę dodatkowo przedni odbojnik oraz olej w skrzyni biegów. Nie znam całego procesu remontu silnika i być może coś pominąłem, czegoś nie wypisałem lub użyłem złego nazewnictwa. Z góry przepraszam. Według mechanika wszystko zostało zrobione zgodnie ze sztuką, a sam pan mechanik sprawiał wrażenie osoby zaufanej. Okej, ale najważniejszy jest efekt. Od wielu miesięcy od preparatów, które testowałem na kanale, po aktualny remont silnika, cały wysiłek skupiał się na jednym celu.
Zmniejszyć spalanie oleju, nic więcej. Czy remont silnika pomógł? Na dzień dzisiejszy silnik z pewnością jest już dotarty. osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć kilometrów to odległość, jaką samochód pokonał od czasu naprawy. Jedna mała rzecz, która mnie zaniepokoiła, o której wcześniej wspomniałem, to zapach spalin. Po naprawie samochód był na myjni, a ta rura błyszczała. Teraz jest czarna. Wiecie, co to oznacza. Ale może od początku. Check engine pojawia się zaledwie po stu dwunastu kilometrach od naprawy. Parę dni później przy powrocie z urlopu kontrolka poziomu oleju zaskoczyła mnie po ośmiuset dwudziestu kilometrach. Jest to ponad litr oleju na tysiąc kilometrów. Dwa miesiące później po przejechaniu prawie sześciu tysięcy kilometrów od naprawy kontrolka poziomu oleju pojawia się po tysiącu trzystu kilometrach. Jest to około sześć i pół setki na tysiąc kilometrów. W obu przypadkach stan oleju na bagnecie w początkowym etapie był taki sam. W połowie zakresu nie dolewać na zimnym silniku. Obecnie po pokonaniu prawie dziewięciu tysięcy kilometrów nie ma mowy, żeby silnik jeszcze się docierał. Pobór oleju niewiele się zmienił. Nadal utrzymuje się w okolicach sześciu do siedmiu setek na tysiąc kilometrów. Dla przypomnienia, po zakupie auto paliło sześć siedem setek oleju w zależności od stylu jazdy. Po zastosowanych preparatach na zmniejszenie spalania oleju litr siedemset, natomiast po remoncie silnika auto pali obecnie sześć siedem setek, dokładnie tyle co przy zakupie. Ktoś może powiedzieć, remont pomógł, spalanie spadło. W moich oczach mechanik nie naprawił problemu kluczowego i silnik wrócił do pierwotnego stanu jak przy zakupie. Usunął wadę spowodowaną ceramizerami, ale nie zajął się główną przyczyną. Gdyby nie eksperyment z preparatami, nie byłoby żadnej poprawy. Podsumowanie. To nie tak miało wyglądać. Przed powierzeniem prac wyraźnie przepytywałem różnych mechaników, czy znają ten silnik, ponieważ wiele jest wpisów w internecie, że ten konkretny model sprawia problemy. Czy istnieje realna szansa, by ten konkretny silnik wyremontować lub ulepszyć na tyle, by spalanie oleju spadło przynajmniej do akceptowanych wartości setka dwie na tysiąc kilometrów? Pewnie, jasne, bez problemu, to prosty silnik, słyszałem. Niedawno robiłem jeden sześć i klient zadowolony. Setka dwie weźmie na wymianę oleju. Ja wielokrotnie podkreślałem, że najważniejsza dla mnie jest ocena silnika. Najwyżej zapłacę za rozłożenie i złożenie. Oddając samochód ustaliłem z mechanikiem, że ten otworzy, oceni, a następnie wyceni naprawę silnika. Ja natomiast miałem zastanowić się, czy remontować, czy złomować. Lipiec. Po dwóch miesiącach od remontu skontaktowałem się z mechanikiem poinformować go, że silnik nadal bierze olej. Mechanik zaproponował dwa rozwiązania. Zalać gęstszy olej dziesięć W czterdzieści oraz sprawdzić odmę. Oleju gęstszego nie zmieniłem z obawy o pompę oleju i nie po to był remont robiony. Mechanik po remoncie i tak już zalał olej gęstszy pięć W czterdzieści, a był pięć W trzydzieści. Odma. Odmę oczywiście sprawdziłem. Przygotowałem prowizoryczny system odprowadzania spalin oraz ewentualnego oleju. Rura wychodzi z dekla, natomiast butelka to zbiorniczek na olej. Butelka ma przygotowane małe wywietrzniki u góry, przykryte maseczką w razie chlapania. Wszystkie łączenia szczelnie pokleiłem taśmą, natomiast dla pewności podłożyłem biały materiał, który miał służyć, jak to nazwałem, jako test białej chusteczki. Olej na chusteczce oznaczałby konieczność poprawy szczelności oraz powtórzenie testu odmy. trzysta dziesięć kilometrów. Taką odległość samochód pokonał ze zmodyfikowaną odmą. Gdyby silnik puszczał olej odmą, trzystumililitrowa buteleczka powinna być wypełniona przy obecnym spalaniu ilością dwustu mililitrów, to dwie trzecie butelki, zero oleju, a łączenie taśmą szczelne.
Około.
Sierpień. Ponownie skontaktowałem się z mechanikiem, chcąc oddać samochód do poprawy. Niestety, tym razem pan zmienił podejście. Jego wypowiedzi sugerowały, że czas między naszymi spotkaniami poświęcił nie na przemyślenia związane z naprawą, tylko na linię obrony. Między innymi sugerował zadzwonić do serwisu Audi, gdzie dowiem się, że ten silnik jak bierze litr oleju, to jest normalne. Natomiast najwcześniejszy termin wyznaczył dopiero za miesiąc, gdzie dodatkowo we wrześniu wybiera się na urlop, więc termin oddania samochodu wydłużył się o prawie dwa miesiące. Chcąc mieć jak najlepszy obraz sytuacji silnika, dopytywałem o główną przyczynę poboru oleju oraz jakie widzi rozwiązania. Jako główną przyczynę poboru oleju mechanik wskazał zapieczone pierścienie. Oczywiście byłem zapewniany, że pierścienie były mierzone, ładnie wszystko było ciasno. Rozwiązania natomiast wskazuje na takie. Albo wina leży po stronie szlifierza, który zajmował się planowaniem głowicy i jej całym zestawem i olej jest już na zaworach, albo silnik bierze olej dołem, czyli mogą być gładzie wytarte na bloku i rozwiązaniem jest wstawienie tulei, ale mechanik sprawdzał wzrokowo, to wszystko było ok. Inne przyczyny wskazane to odwrotnie zamontowany pierścień czy źle wyprodukowany pierścień zgarniający. Niedopatrzenie czy celowe działanie ze strony mechanika poważnie mnie teraz zastanawia. Wpadłem na to niedawno, ale przecież przed oddaniem auta klientowi wystarczyło sprawdzić kompresję silnika oraz odczyt z sondy lambda, by mieć pewność, że silnik jest prawidłowo naprawiony. Biję się z myślami, co z tym dalej zrobić. Nie chcę tego tak zostawić, ale mechanik pozostawił mnie z dużym znakiem zapytania. Mogę samochód oddać i mechanik podejmie pracę nad silnikiem, szukając przyczyny, ale złowrogo w rozmowie zabrzmiało to, że jak silnik bierze olej, ale nie z jego winy, to poniesie koszty szlifierz, albo to ja za to wszystko zapłacę. Innymi słowy, mechanik naprawił silnik, ale to moja wina, że bierze olej. Subtelnie próbuje mi odradzić reklamację, sugerując, że będzie ona na mój koszt. Dodał jeszcze, że zawsze może umówić rzeczoznawcę. Całkowity koszt naprawy wyniósł cztery tysiące trzysta złotych i nie mam teraz na to, żeby ponownie taką kwotę wydać. Napiszcie proszę w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie i jakie widzicie rozwiązania. Będzie to dla mnie bardzo pomocne. Dziękuję.